Yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay.
W wczorajszym vlogmasie zmieniałam tutaj wkład na ten taki cynamonowo-jabłkowy i dałam na najmniejszą intensywność, a tutaj pachnie tak, że chwilowo nie da się wytrzymać, więc po prostu będę go od czasu do czasu wyciągać. No bo tutaj faktycznie wszędzie unosi się jabłko z cynamonem. Ja zawsze kupowałam księżycową lilię, chyba tak się nazywał ten zapach i on był przepiękny, natomiast nigdy tak intensywny jak ten. Ja już po śniadanku, co zresztą widzieliście, od jakiegoś czasu po prostu ciężko jest mi zmusić się do śniadania. Czasem mam takie dni, że faktycznie zjem, ale w większości raczej nie mam ochoty. Jestem głodna gdzieś dopiero około godziny, nie wiem, 12. No ale że wiem, że w danym dniu na przykład nie będę miała kiedy coś tam zjeść o tej porze, no to muszę się zmusić do śniadania, więc zarówno wczoraj, jak i dzisiaj to zrobiłam, ale dobra. Przyszłam tutaj do kalendarza i zastanawiam się, który dzisiaj jest. Mój pomocnik w postaci telefonu <laughs> mówi, że dzisiaj jest 17, więc otwieramy. I dzisiaj w kalendarzu pojawił się koncentrat, który natychmiast zwiększa rezerwy nawilżenia skóry. Sięgnij po intensywne nawilżenie ukryte w uzależniającej ultralekkiej formule żelu na bazie wody, która natychmiast sprawia, że skóra jest jędrniejsza, gładsza i bardziej sprężysta. Myślę, że fajnie to się sprawdzi pod krem na noc na przykład. I zawsze zaczynamy od tych lżejszych konsystencji, więc to najpierw, a dopiero później na to kremik i myślę, że będzie to na pewno właśnie tak jak tutaj producent obiecuje, zwiększać nawilżenie plus jeszcze krem, to już może być naprawdę taki fajny zastrzyk odżywienia dla skóry. Z miłą chęcią przetestuję, zwłaszcza że moja cera jest taka bardziej sucha.
Dobra, odzywam się do Was ponownie, jest jakieś 10 godzin później, no ale dopiero teraz wróciłam z pracy i pierwsze co to chwyciłam za kamerę, żeby się do Was odezwać. Muszę napić się najpierw kawy, bo cały dzień nie miałam kiedy tego zrobić i zaraz zasnę. Także to najpierw, później co? Jutro w ogóle z rana mam trochę luzu, więc będę sprzątać, może Wam nagram więcej urywek i powstanie z tego takie clean with me, żeby Was troszkę zmotywować przed świętami. Muszę nagrać też jeden film Q&A, odpowiedzi na Wasze pytania, bo Wam obiecałam, być może wejdzie to w niedzielę, ale zobaczymy. I później jeszcze mam pracę, sobota też jest pracująca, dopiero po południu będę wolna, ale to nieważne. Dzisiaj mamy czwartek, więc skupmy się na razie na tym dniu. Pokażę Wam dzisiaj wieczorem dwa produkty do pielęgnacji, które testuję już od dłuższego czasu i naprawdę fajnie mi się sprawdzają. Mogliście zresztą zobaczyć to w którymś vlogu październikowym, jak właśnie dostałam od tej firmy paczkę i dlatego wcześniej o tych kosmetykach za dużo nie mówiłam, bo chciałam je przetestować. Więc nie wiem, czy w październiku, czy w listopadzie, ale chyba końcem października jakoś to było. No niemniej jednak testowałam i chciałabym Wam dwa słówka o nich powiedzieć. Idę wypić kawkę. Jeszcze chciałabym dzisiaj może nakroić pomarańczy i zostawić na noc na grzejniku, żeby ususzyć. No bo to wiecie, wtedy taki fajny zapach się unosi i zależy mi na tym, więc dobra. Kawa, a później cały plan. Przyniosłam pomarańcze i poukładam je tutaj na grzejniku. Tak myślę, że będzie najwygodniej. Tak samo robiłam rok temu i wiem, że grzejnik się mega wybrudził, ale no co za problem później to wszystko przetrzeć, a zwłaszcza, że i tak jutro będę sprzątać, więc no nawet dobrze, że robię to wszystko dzisiaj. I tak pomyślałam, że przecież pasowałoby mi dzisiaj umyć kuchnię, łazienkę, może jeszcze bym zdążyła kurze wyścierać, ja nie wiem, kiedy ja to wszystko zrobię, bo mi chyba doby braknie, bo jeszcze sobie przygotowałam tutaj pewien zestaw na wieczór. Już Wam zresztą pokażę. Myślałam, że zrobię sobie dzisiaj paznokcie u stóp, a w inny dzień u rąk, żeby, wiecie, to wszystko się nie nałożyło razem, bo nie mam na to czasu, zwłaszcza teraz przed świętami jest co robić, więc muszę wieczorami gdzieś tam ogarnąć też siebie. No jedyne, co mi się udało, to gdzieś tam na szybko zmyć lakier, który miałam na paznokciach. Ja sobie tak u stóp maluję raz na miesiąc zwykłym lakierem i tym topem Sashville to się super trzyma. Hybryd mi się nie chce robić właśnie u stóp, no bo to jest za dużo zabawy, nie mam na takie rzeczy czasu.
Więc to jest najlepsza opcja, zwłaszcza że się fajnie trzyma i spoko wygląda z tym topem. To mi wystarczy w zupełności. No u dłoni robię hybrydy, więc to dużo dłużej zajmuje. Jedyne co, to przy okazji bym sobie dzisiaj też skróciła, więc już bym miała tutaj mniej roboty, bo później tylko tak naprawdę ściągnąć i odsunąć skórki. U stóp muszę też opiłować i właśnie pomyślałam, że zrobię to dzisiaj. Nie wiem, kiedy paznokcie u dłoni, może jutro, może w sobotę na pewno nie, ale może w poniedziałek, no jutro albo w poniedziałek, zobaczymy. Natomiast tak, jeżeli chodzi na jaki kolor zdecydowałam się u stóp, no to ja lubię mniej więcej tą samą kolorystykę robić zarówno na górze, jak i na dole, że tak już to powiem, żeby się nie powtarzać stopy, dłonie. Więc wybrałam tutaj no, Golden Rose Ice Cheek numerek 41, czyli taki czerwono-bordowy. Jeżeli chodzi o to, jakim będę malować dłonie, to jest to Kabos. Taki czerwony odcień, on ma lekką drobinkę, ale ona jest tak widoczna tylko pod dobrym światłem. Zaraz Wam zresztą powiem, jaki to kolor, bo mam tutaj zdjęcie w telefonie. I on nie jest taki bordowy, chociaż chciałam, żeby był i myślałam, że taki będzie, ale okazało się, że on jest taki bardziej czerwony, ale czerwony zgaszony, więc całe szczęście, że nie jakiś rażący, bo ja jednak nie za bardzo takie lubię. W ogóle no, ja i czerwienie to wiecie, daleko mi do tego. Ja bardziej lubię beże, brązy, róże, ale od święta chciałabym, żeby było coś innego na tych pazurach. I to jest ten kolorek Romance z firmy Kabos, seria Gelike, czyli dla alergików. Także tak, tutaj zrobiłam sobie też kawkę, wypiję ją i najpierw wezmę się chyba za sprzątanie. Widzę, że moja gałązka tutaj już niestety się ususzyła. Te, które trzymam w wodzie, są w idealnej kondycji, nawet igiełka nie spadła, natomiast te, co były tutaj położone, no to jak widzicie. Więc jutro z rana pójdę na ogród, szybko zerwę świeże, zanim jeszcze zacznę odkurzać. A te dzisiaj najprawdopodobniej będę musiała wyrzucić, no bo właśnie chciałabym też wyścierać tutaj wszędzie kurze, żeby już mieć na jutro wszystko przygotowane, tylko odkurzyć i zmyć podłogi.
No i wracam do Was ponownie. Wysprzątałam, wykąpałam się, głowa umyta i zrobiłam sobie peeling enzymatyczny. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, w którymś vlogu listopadowym bądź październikowym pokazywałam Wam, robiłam nawet open boxa, paczki od firmy Sensum Mare. Dostałam kosmetyki do przetestowania, ten peeling enzymatyczny, tonik i jeszcze krem, ale nie chcę otwierać wszystkich kremów, wiecie, w jednym czasie, więc najpierw muszę wykończyć jeden, a później dopiero tak naprawdę wezmę się za kolejny. Także o tamtym kosmetyku pewnie powiem Wam dopiero za jakiś czas, ponieważ tak jak mówiłam, jest nadal w szufladzie nieużywany. Ale już od dłuższego czasu regularnie stosuję sobie ten peeling. Jest on enzymatyczny. Ja uwielbiam takie produkty, bo moja skóra bardzo szybko się podrażnia. Jeszcze ewentualnie drobnoziarniste przejdą, ale lepiej jednak u mnie albo peeling kwasowy, albo enzymatyczny. No i tutaj właśnie ten Sensum Mare bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Na pewno większość z Was kojarzy ten peeling z Tołpy 3 enzymy. Ja porównałabym te dwa produkty w swoim działaniu, ponieważ zarówno po jednym, jak i po drugim otrzymuję taki sam efekt, czyli delikatnie widzę, że ta skóra się wygładziła i oczyściła. Też uczucie na twarzy jest bardzo podobne, bo po nałożeniu czuć takie delikatne ciepło, przynajmniej ja to odczuwam, zarówno przy jednym, jak i przy drugim. Bardzo, bardzo Wam polecam ten produkt, bo ja naprawdę jestem bardzo z niego zadowolona. I jeszcze go tu sporo mam, bo jest mega wydajny, więc cieszę się, bo będę mogła go jeszcze dłuższy czas używać. A jeżeli chodzi o tonik, to zaraz sobie właśnie muszę twarz stonizować, bo tyle co dopiero zmyłam ten enzymatyczny. I to jest tonik, który ma odżywiać i nawilżać. Fajnie po nim skóra jest taka, no właśnie ma się to uczucie delikatnego nawilżenia. Ja po zmyciu twarzy, czy to wiecie, jak robię demakijaż, dwuetapowe oczyszczenie, czyli olejkiem, później żelem i czuję jednak takie ściągnięcie skóry delikatne, nie jakoś bardzo uciążliwe, ale jednak coś tam czuć. No i ten tonik fajnie przywraca tutaj ten komfort i ta skóra nie jest taka, wiecie, nieprzyjemnie ściągnięta. A więc czas zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał i widzimy się w kolejnych. Cześć!